O, taki wiatr we włosach, że mi wszystkie włosy pozdzierało. O, co miotłę odłożę.
Jesteśmy w Domu Kultury, za nami właśnie e, młodzież gimnazjalna, licealna, a nawet studenci e, tworzą właśnie lalki, ponieważ dzisiaj odbywają się tutaj warsztaty lalkarsko-teatralne.
Skąd pomysł na coś takiego?
Wspólnie podczas jednych, jednej z inicjatyw właśnie Domu Kultury, gdzie było spotkanie kulturalne, rozmowa o kulturze, stwierdziliśmy, że wraz z Alicją zorganizujemy takie warsztaty dla młodzieży, które będą łączyły właśnie aktorstwo i lalkarstwo.
Nabór był otwarty, aczkolwiek kierowaliśmy nasze, naszą ofertę, nasze warsztaty właśnie dla młodzieży, ponieważ to, to dla nich są te działania, to ich chcemy aktywizować po to, żeby gdzieś być może dalej powstała jakaś grupa lalkarska, teatralna, żeby to właśnie młodzi czegoś się nauczyli, nauczyli i mieli chęć do życia w ogóle.
Jezu, jaki dzisiaj jest dobry dzień. Ciekawe, co jeszcze mnie dzisiaj spotka.
Rozpoczęliśmy od takiej, takiego spotkania integracyjnego, poznawczego i teraz już są działania budowy najpierw takich mini lalek i przejdziemy do dużych form, czyli tutaj mniej więcej właśnie takiego, nazywa się Albert. Będziemy tworzyć duże maski, przepraszam, duże, duże lalki, one będą miały gdzieś wielkość dwa, dwa i pół metra, z gąbki.
Mhm.
To taki właśnie fragmencik, jak to może wyglądać.
Efekty naszej pracy będą mogli e, podziwiać e, widzowie e, i wszyscy goście e, Dni Wolsztyna, e, czy również mieszkańcy Wolsztyna, ponieważ e, z tymi ogromnymi lalkami, z naszymi uczestnikami przejdziemy jutro ulicami Wolsztyna i pokażemy finałowy, fi-, finałowy spektakl pod muszlą w Parku Miejskim.
Nie da nikt nikomu i mimo tego będzie wesoło. Hej, ho.